Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia dwa Ultimate Team. Uwaga, uwaga, dzisiaj mamy dwusetny odcinek FIFA dwadzieścia dwa Ultimate Team. Więc na wstępie chciałem wam podziękować za to, że już jesteście ze mną dwieście odcinków. Wiadomo, część z was doszła trochę później, cze-, część z was jest na pewno od początku. Jednakże każdemu z osobna dziękuję i mam nadzieję, że będziecie ze mną jeszcze w tym roku, a także następnym, jeszcze następnym i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj dwusetny odcinek na grubo. Robimy pika z ikoną Prime. No i lecimy od składu osiemdziesiąt pięć, to już przygotowałem. Przepalamy Alabę i Ibrahimowicza, którzy są duplikatami. No i resztę kart też widzicie, leci Trapp, Coman, no po prostu składzik leci, zgłaszamy i otworzymy od razu sobie paczki, bo zrobiłem też ważne mecze UEFA. Nie ukrywam, że gdzieś z tyłu głowy jest taka chęć trafienia Totsa, aczkolwiek wiem, że to nie są te paczki co wczoraj. Wczoraj trafiłem tylko jednego, dzisiaj mam dużo gorsze paczki, więc szczerze, no nie nastawiam się zbytnio. Także złota paczka poleciała tam się... No. No i lecimy te paczki za ważne mecze, bo tamta chyba była za jakieś zadania, tak mi się wydaje. Mieszana paczka piłkarzy Prime. Szczerze nie wiem, które to są za ważne mecze, a które to jest za ikonę. Otwieramy po prostu wszystko, no tutaj nie ma ekranów nawet. No i lecimy mieszą, mieszaną paczkę piłkarzy, chyba Prime, bez gwarancji oceny, także no nie nastawiam się, no i też nic nie ma niestety. Dlatego zobaczmy, złota paczka piłkarzy Premium, może to będzie w tej paczce za to i uwaga, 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 o, walkout! I to inform, nie wiem kto to, nie wiem kto to, dalej nie wiem. O, Jesus, Jesus chyba, Korona. No osiemdziesiąt cztery spok, ale teraz informy wiadomo ile są warte. No okrągłe zero, one nie są nic warte chyba Quixel już. Zobaczmy jeszcze, no może są coś jednak warte i się mylę, no ale ej, w sumie dwadzieścia tysięcy na razie, tak? Coś takiego. Nie wiem, czy bym go za tyle sprzedał, ale no tyle widziałem tylko, że kosztuje. No dobra, czyli załóżmy, że te ważne mecze UEFA się zwróciły, ale toc. Toc to by było coś, co bym chciał zobaczyć. Ekrany, dobra. I jeszcze zanim przepalimy resztę składów, zobaczmy oczywiście na content, który dzisiaj wyszedł. A wyszedł Nacho Fernandez, który nie ukrywam, no całkiem mnie interesuje i nie wiem, czy go nie zrobić. Zastanawiam się, najprawdopodobniej go zrobię. Zależy jeszcze jaka oczywiście ikona dropnie. Jak będę czuł niedosyt, to wydaje mi się, że go mogę zrobić. W osiem dwa, osiem trzy i osiem cztery skład to wydaje mi się, że jest koszt rzędu stu tysięcy, coś takiego bym strzelał. No jednak jest to obrońca Realu Madryt, gdybym robił kari-, gdybym robił serię Real Madryt Fantasy, to taki Nacho dziewięćdziesiąt jeden by się na pewno przydał. No oprócz tego Zinchenko wyszedł, który też wygląda fajnie, ale no nie interesuje mnie zbytnio osiem dwa, osiem trzy, osiem cztery, kurde, ma fajniejsze wymagania jak na taką kartę, bo wydaje się być dużo lepszą kartą niż Nacho Fernandez niestety. No ale ja oczywiście jakbym miał którąś z nich robić, to bym zrobił Nacho. A teraz wróćmy już do przepalania składów na ikonę Prime. No i kolejny składzik, gdzie przepalamy poprzedni traf z pika z ikoną, czyli Baresi. No mam nadzieję, że nie wróci, także no po prostu go przepalmy. No i od razu też otwórzmy tą paczkę osiem jeden plus, no jakby był T O S, no nie ukrywam, to by była piękna historia i czy B...
No i lecimy z ostatnim, najtańszym składem. Przepalany jest Tadic, Son, Thiago, to są oczywiście te lepsze karty, ale no tak naprawdę tymi kartami <laughs> już nie będę grał, także to po prostu przepalmy ten zespół. Po co takie omawianie składu jest, jest kurde no maj, a ja dalej skład omawiam, jaki przepalam. Niesamowity czasami jestem. No i mamy tego pika z ikoną Prime do wyboru. Standardowo biorę kocyk i otwieramy po statystykach. Mamy założony koc, także oczywiście ja wam to zmontuję, tak żebyście widzieli to, co ja widzę. Otwórzmy, otwórzmy tego pika. I uwaga, czy pik poleciał? Pik poleciał, dobra, dobra, poleciał. I lecimy R trzy i dwa razy R jeden. Mamy statystyki, także odkryję statystyki i widzimy się za chwilę. A więc mamy pierwszą <laughs> kartę i to statystyki, co to jest w ogóle, no? siedemdziesiąt dwa tempa. Już, już przekreśla tą kartę tak naprawdę. Zwinność, równowaga dalej, w dalszym ciągu ją przekreślają, także no karta fatalna, szczerze mówiąc nawet nie mam pomysłu, co to może być, jakiś, no nie wiem, nie będę strzelał, bo bez sensu, okropna karta. Dobra, polećmy dalej, R dwa. Okej, mamy bramkarza, mamy bramkarza, parady osiem pięć, łapanie, oj, wykopy osiem jeden, refleks, ustawianie się, okej. Jaszyn chyba nie. Jak już to bym strzelał Schmeichela, że to jest, że to jest Schmeichel, bo taka szybkość słaba, także podejrzewam, że to jest Schmeichel. No i ostatni, no w takim razie ostatni. O Boże. No nie, no słaby, słaby, kurde pik znowu, nie? siedemdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt dwa podań, osiem sześć fizyczności, ani Maldini. A może być to Cannavaro w wersji Prime? Nie, chyba za mało obrony. Dobra, zdejmuję kocyk i zobaczmy. Dobra, a więc tym pierwszym zawodnikiem jest Laurent Blanc. No, tak średnio, nie? Zobaczmy L dwa. Van der Sar! Oj, kurde! Uuu, Van der Sar, akurat Van der Sar to jest znakomity traf. I L dwa, Kin. No dobra, no. Kurde, i kogo tu bra- brać? Chyba Laurent Blanc nie ma sensu, ale Van der Sar. To jest chyba jeden z czołowych bramkarzy w tej grze, ale ja z drugiej strony mam Donnarummę. No i mamy tutaj troszeczkę zgrzyt, nie? No ale wezmę Van der Sara, bo na pewno jest najdroższy, nawet nie muszę sprawdzać. Wydaje mi się, że ten gościu z trzysta tysięcy kosztuje, tak jest. No czyli teoretycznie aż tak źle nie jest, bo to jest dobra karta, nie? Tylko no kurde, za Donnarummę? No nie wiem, nie wiem, nie? No nie wiem, nie mam pojęcia, czy jest sens go za Donnarum-, no, za Donnarummę dawać. Chcę go przetestować, to jest wiadome, no nowa karta, chcę ją sprawdzić, zwłaszcza, że to jest Van der Sar. Nigdy chyba nie grałem Van der Sarem w swojej drużynie, także kurde, jak oceniacie ten traf? Dla was jest, jest to W czy E? Dla mnie to jest takie małe W, szczerze mówiąc. No i kurczę, no chyba nie ma co przedłużać. Zagrajmy meczek i sprawdźmy tego Van der Sara. Chociaż szczerze mówiąc, wolałbym, żebyśmy jak najmniej go sprawdzali. Bilans FUT Champions mam pięć do jednego. No jak wiecie, składzik się nie zmienił od wczoraj, oprócz tego Van der Sara, także spróbujmy, przetestujmy go. Kurczę, no powiem wam szczerze, ciekawy traf, nie? Minusem tego trafu na pewno jest to, że mam Donnarummę Toty, który dobrze broni, nie? Który broni naprawdę dobrze i no nie wiem, będzie trzeba podjąć trudną decyzję, czy się tego Donnarummy już pozbyć, czy, czy jednak Van der Sara, nie? Dajcie znać, co wy byście so-, Co, co wy byście zrobili? I, i wiem, że pewnie większość z was powie, że, Van, że Donnarumma jest słaby, nie? I Van der Sar jest trzysta razy lepszy, ale powiem wam szczerze, tym Donnarummą mi się naprawdę dobrze gra. No i skład rywala, ojojoj, no. <laughs> No będzie miał Van der Sar, myślę, że dobry sprawdzian. No Eusebio, Mbappe to już gwarantuje kilka strzałów na bramkę. No ale kurczę, fajnie by było to, to szesnaście wbić. Nie oczekuję do końca szesnastu, nie nastawiam się do końca na to. W sensie fajnie by było, wiadomo, nie? Najbardziej to się nastawiam na bilans czternastu winów i mamy pierwszą bramkę, okej, całkiem szybko. Także no ten, to czternaście winów jest takie, czy pewne, no ciężko powiedzieć, ale na pewno jest bliżej mojemu sercu niż to szesnaście w tym tygodniu. W większości tygodniów jakby to szesnaście cztery nie, no nie no, nie to, że nie było problemem, bo czasami były tygodnie, że, że wbijałem je na styk, ale wbijałem, nie? Fakt jest taki, że je wbijałem. Oj, i ej, no Van der Sar, ale takie coś powinieneś bronić, nie? <laughs> Okej, Neymarek, Neymarek. Oj, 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 nie no, to, to będzie grał do Sancho, nie? Albo do... Wiedziałem, wiedziałem, że to będzie tapin. No to się tak śmierdziało tapinem, że tutaj ciężko było nie, nie przewidzieć tego. Mam wrażenie, że mega dużo ludzi się teraz obudziło w tej Fifie, bo szczerze mówiąc w ostatnich FUT Champions w ogóle nie widziałem tego e, Varana, a teraz no widzę go aż za dużo i mm, znowu przeraża mnie ten gościu. Trochę tym kakeretem pograłem, bo jak wiecie, no na odcinku zagrałem dwa mecze, a mam bilans z pięć do jednego, czyli sześć meczy musiałem, cztery mecze poza odcinkiem zagrać. Więc trochę tym kakeretem zagrałem i chłop w jednym meczu strzelił bramkę i miał dwie asysty, także no miał naprawdę jeden, jeden dobry występ. No zobaczymy, czy teraz się też spisze Carrasco, niestety, ale jakiś faul, coś? No niestety nic takiego. I Johan, no i kurde, ale dobra, mamy rzut wolny, no całkiem daleko odległość, więc chyba nie będę strzelał, tym bardziej się przesunął. Także okej. Johan, Johan, Johan z daleka, ale Czech, jak to obronił, kurde. Tak swoją drogą to jest dwudziesta piąta minuta, a Van der Sar miał jedną szansę na obronienie, co prawda wiadomo, była to trudna sytuacja, bo było, było to podaje na pustą, no ale to była jedyna na razie jego sytuacja w meczu, czyli podsumowując, gościu oddał jeden strzał na bramkę w tym meczu. Jeszcze raz Carrasco, dawaj, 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 aj, tak kurde, ten Czech tak leciał, jakby chciał obronić, ale nie obronił, nie no, myślałem, że szczerze poleci to w poprzeczkę. I ma, ma akcję dobrą przeciwnik i dobra akcja, dobra akcja, proszę Van der Sar. Okej, no, bardziej liczyłem na jakieś wybicie piłki, a nie wybicie Sancho, no ale dobra, piłka może przejść, zawodnik nie, widocznie tą zasadą kierował, kierował się Van der Sar w tej sytuacji. O, o Jezu, ale wyjechałem, ja pierdzielę, no. Nie, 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 dobrze, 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 Van der Sar, dobra, inter... Dobrze, że to była taka akcja przy linii, nie? Ale gościu, drugi strzał na bramkę, jestem prawie pewny, no... Co? Trzy strzały, okej, dziwne, ale ma więcej <laughs> oczekiwanych bramek, ja mam siedem strzałów. Wiem, że próbowałem chyba dwa razy zza pola karnego, no ale miałem moim zdaniem dobrą okazję do tego.
I Johan, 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 nie no bo kurde ty Czechu! I nic z tego niestety nie wynika, ale może teraz bez dobra piła do Martiala, nie, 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 no i czemu to idealna kontra leci? Okej, Vieira nie dał rady, no i kurde, no sam mu podszedł, sam mu podszedł, on był tym głupim denajerem. I sam podszedł, sam mu podszedł, nie lubię takich meczy, bo moi nie podchodzą sami. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz mi pomocnik sam piłkę zabrał. Nie lubię czegoś takiego. Jak to je, jak tak jest, to niech to działa w dwie strony. Je, moi też nie podchodzą. Vieira, no nie, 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 nie. Paqueta. No jest! Dobra, był spalony i tak. Raz go wpuściłem, to fa- fajną różnicę zrobił. Nie, no nie, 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 nie. Jezus, dobrze, Van... No było, było gorąco, nie? <laughs> No i kurde, nie mogę, no z piąty strzał na bramkę, zmiany, zmiany, no i kurde, no źle jest, no jest źle ludzie, po prostu jest źle. No i lecimy, Mbappé, pokaż coś, Royce, no macie teraz swoje pięć minut, mamy nieustanny, wszystko mamy. Mamy wszystkie argumenty, żeby wygrać ten mecz, także lecimy, lecimy. Dobry ma zespół, to muszę przyznać, no naprawdę dobry zespół, ale ja wierzę, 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 że to się uda wygrać po prostu. Mbappé, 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 proszę, proszę, nie, nie, Varane, ty no, nie mogę, Varane! Ty gnoju! Mbappé, nie, no nie, tak chciałem wjechać po prostu. Kurde, że to nie pykło. I Sancho, i nie ma, nie ma, nie ma, jest, nie ma, nie wiem. Kurde, muszę szybko zabrać piłkę niestety. A to może być ciężkie, bo gościu głównie, no teraz ładnie. No nie, no Kakeret, budź się, no jemu przecież by pomocnik zabrał tą piłkę. No i dupa już. Chociaż... Szybka piła, proszę, no nie, przegraliśmy. Kurde, żałosne ten spotkanie. Szczerze, moim zdaniem dużo gości miał szczęścia jednak w tym meczu. Dużo miałem przewagę, uważam, że miałem dużą przewagę, a gościu miał dużo niestety szczęścia w obronie. Zobaczmy jeszcze statystyki, bo jestem prawie pewny, że mam dużo więcej strzałów. dziesięć do ośmiu, co? Nie wiem kiedy to jest, dobra. Nie wiem, moim zdaniem, mimo cztery, nie wiem. Szczerze nie mam pojęcia, jak to się stało. Może, nie wiem, czy pokazałem wam wszystkie strzały, ale kurde. Wydawało, szczerze, wydawało mi się, że mam dużo, ale to dużo większą przewagę niż rzeczywiście niby była. No cóż, no niestety, pięć do dwóch, zagrajmy jeszcze jeden meczyk, no mam nadzieję, że to się uda wygrać. Szkoda, naprawdę mi przykro, że ten mecz przegraliśmy. W ogóle wydaje mi się, że trochę poziom jest wyższy, bo widziałem na przykład, że taki Alvin się przerzucił z P S A pięć na P S A cztery. Wydaje mi się, że dużo ludzi właśnie będzie szukało takiego rozwiązania, żeby na tą ligę weekendową przerzucić się na P S A cztery, ale i tak mimo wszystko mam nadzieję, że to czternaście winów uda się wbić. No to zobaczmy, kolejny skład rywala i ma on Mbappé znowu, okej. Nie no, dobry zespół, o, ma tego Carlosa. Ciągle, ciągle się zastanawiam, czy go brać, czy nie, bo kusi mnie ta karta, strasznie mnie kusi, ale paczka też mnie kusi. Jeszcze, jeszcze myślę, jeszcze kminie, ale ogólnie taki zespół, no jest okej, jest okej. I Johan, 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 Jo... Serio, z jakiś gówniany znowu autoblok. Zaczynamy w takim razie spotkanie fantastycznie.
No i niestety nie pykło. <laughs> Co? Jak to jest jego? Przecież on mi w tą piłkę, no co się dzieje? No ludzie! Felix, ładnie, ładnie Maldini. No Maldini jak odbiera piłkę, to aż y, przeciwnicy się gibają, nie? No nie, no Carlos, ty kurde kawałku skurczybyka, no. Dobrze, dobrze, błąd. Martial jest! I mamy jeden zero po błędzie. Ale przeciwnik nie może być siebie zadowolony, bo to jest taki meczyk, kurde, pięć do dwóch bilans. Sądziłem, że będzie dużo łatwiejszy mecz. Zazwyczaj tak było, jeżeli miałem gorszy taki bilans, to ten mecz zazwyczaj kończył się bardzo szybko. Wydaje mi się, że kilka osób na pewno, takich, może nie jakiś super, ale dobrych przerzuciło się z P S A pięć na P S A cztery w ten weekend. Tak, takie mam wrażenie, nie? Skoro Alvin tak zrobił, to wydaje mi się, że on nie jest jedyną osobą, która tak zrobi. I Mbappé prosto, kurde, jakoś się zakręciłem strasznie. Niesamowite, tak mnie prosto zrobił. I dobra, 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 piła do Johan. Johan, proszę! Jest Martial! Znowu błąd przeciwnika. Ja bym chyba od razu wybijał, a gościu przyjął sobie piłkę, no i no błąd wykorzystany po prostu. Chiellini? Co jest? Czemu kurde? To był akurat teraz to ja skopałem, bo gdybym poszedł do przodu, to mógłbym nacisnąć kółka, ja stwierdziłem, że go nie przejdę i poszedłem do tyłu. Także mój błąd, że gola nie strzeliłem niestety. Jeżeli chodzi o statystyki, bo niestety szybko przeleciałem, to zobaczmy jeszcze raz pięć strzałów do dwóch, ok, czyli tu w tym meczu jest widoczna przewaga. Oj, dobra, dobra i lecimy teraz Best, proszę. Dobrze, Best, ale nie spodziewał się tego, no on nie dogoni mnie Carlosem. Będzie próbował nim. A my zróbmy tapina. Jezu, on na ślizgu <laughs> tylko Johan zrobił, trochę słaby strzał. Myślałem, że to do Martiala pójdzie, poszło do Johana, no i... Okej, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobrze, do Johana, Johan. Johan, Johan! Sirigu, jaka interwencja. O kurde. I Kent... Kent... Nie, no nie, nie, no co tu się stało, co tu się stało, nie? Dobra, Mbappe, wchodź. Na razie tyle, więcej. Carrasco daje sobie radę, jakoś tak w defensywie też fajnie pomaga, ale... Takie przejęcie piłki do Johana, Johan do B... Proszę Best teraz! No nie, no co ty żeś Best w tym meczu, nie no, Best! Ten mecz jest tragiczny w twoim wykonaniu. Że to nawet nie był strzał w bramkę, a to nie był z dużej odległości strzał. I Mbappé jest! Pięknie, no Mbappé pokazuje tutaj Bestowi, jak się wykańcza akcję, bo jak widać, kurde, lekcje mu są potrzebne po tym meczu. Też ciężko... <laughs> Mbappé, proszę gol. Jest! Dobra, cztery do dwóch, mamy to, mamy to ludzie, mamy to, ładnie, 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 ładnie.
I uuu, Tchouaméni, dobrze to nie było, wiecie, <laughs> cztery do czterech. No, okej, fajna, ładna bramka wyszła mu, ale i tak wygrywamy, także ja jestem szczęśliwy. Ale no powiem wam szczerze, dzisiejsze dwa mecze strasznie potliwe były, nie? sześć do dwóch bilans. No i kurde, no kurcze pieczone, no jest ciężko, nie? Jest naprawdę ciężko. Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się oczywiście jutro, chyba już w nagrodach, tak szczerze wam powiem. Chyba już jutro widzimy się w nagrodach za FUT Champions. I chciałbym wam jeszcze raz serdecznie podziękować za obecność na moich odcinkach, za to, że łapkujecie, komentujecie i jesteście aktywni, oczywiście subskrybujecie, oglądacie. Wszystko to doceniam. Dziękuję wam bardzo. Widzimy się jutro w nagrodach. Do zobaczenia i siema.